Dzisiaj dwa szybkie sposoby na to, jak przygotować spotkanie na Google Meets. Czyli po pierwsze, co robimy? Otwieramy sobie jakąkolwiek przeglądarkę, z jakiej zazwyczaj korzystamy. Ja akurat mam tutaj Chrome w trybie incognito. Wpisujemy sobie w pasku przeglądarki, wpisujemy sobie Google Meets, zatwierdzamy i szukamy strony, która będzie się nazywała meet.google.com. Ona najprawdopodobniej pojawi się jako pierwsza w wynikach wyszukiwania, także tutaj nie powinno być większych trudności. Klikamy sobie w to. I tutaj przekierowało nas do panelu, w którym ustawiamy sobie to spotkanie. Tutaj, jak widzicie, ten panel jest bardzo prosty, także nie ma tutaj naprawdę dużej filozofii. Ustawiamy sobie nowe spotkanie za pomocą tego niebieskiego przycisku. Tutaj mamy trzy opcje. Utwórz spotkanie do późniejszego wykorzystania. Jeśli sobie w to klikniemy, to widzimy, że generuje nam się taki krótki link. No i teraz co z tym zrobić, tak? Żebyśmy my mogli w ten link wejść, oczywiście musimy go sobie skopiować. Otwieramy sobie drugą zakładkę. Możemy zamknąć, otwieramy sobie drugą zakładkę, wklejamy ten adres, zatwierdzamy Enterem i widzimy, że tutaj pojawiają się powiadomienia, tak, otrzymuj powiadomienia z Meet na pulpicie, to możemy sobie na razie odpuścić. Jeśli chcemy, żeby osoby, z którymi będziemy mieli to spotkanie, widziały nas i słyszały, w domyśle oczywiście tego wszyscy chcemy, no to musimy zezwolić na używanie mikrofonu i kamery. Tutaj sobie to ponownie zatwierdzamy. I tu możemy sobie wybrać opcję zezwalaj podczas odwiedzania witryny, czyli za każdym razem po prostu to pozwolenie automatycznie jakby tutaj będzie ustawione, albo możemy sobie kliknąć zezwól po prostu tym razem, nie? Teraz widzicie, że kamera, mikrofon działa, widać mnie tutaj i żeby do tego spotkania dołączyć, żebym mogła zacząć je prowadzić jako gospodarz, po prostu muszę sobie kliknąć ten niebieski przycisk dołącz, także klikamy. I jak widzicie, spotkanie się uruchomiło, jesteśmy już, że tak powiem, na żywo. I teraz co zrobić, jeśli będziemy chcieli, oczywiście na pewno będziemy chcieli, tak, zaprosić na to spotkanie drugą osobę. I jak to funkcjonuje? Tej osobie wysyłamy dokładnie ten sam link, który przed chwilą wygenerowaliśmy. Możemy go wysłać mailem, SMS-em, WhatsAppem, jakimkolwiek komunikatorem, to nie ma żadnego znaczenia. I ta zaproszona osoba co musi zrobić? Oczywiście wystarczy, że w ten link kliknie, zobaczy taki sam panel z prośbą o zezwolenie na wykorzystanie mikrofonu, na dostęp do kamery, tak, zobaczy to samo, co my widzieliśmy przed chwilą. Wystarczy, że to wszystko zatwierdzi. I osoba zaproszona będzie musiała teraz zaczekać na to, aż my, jako gospodarz tego spotkania, organizator, zatwierdzimy jej prośbę o dołączenie do tego spotkania. Ta prośba będzie się pojawiała tutaj mniej więcej w tym miejscu.
W tej części ekranu i po prostu pojawi się wyskoczy taka mała informacja, że pani Ania Iksińska prosi o zezwolenie na dołączenie do spotkania. Wystarczy, że to zatwierdzimy i nasz gość czy nasza gościni pojawi się w okienku obok, tak? Także to jest właściwie koniec tutaj tej filozofii. Także zamykamy sobie to spotkanie. Tu możemy sobie teraz wrócić na główny ekran i pokażę Wam kolejne opcje, tak? Czyli tutaj mamy, jeszcze raz klikamy sobie w nowe spotkanie i to utwórz spotkanie do późniejszego wykorzystania, to jest to, co zrobiliśmy przed chwilą. Teraz możemy sobie kliknąć opcję zacznij spotkanie teraz, czyli jeśli już ktoś czeka gdzieś tam na linii na nas, jesteśmy umówieni, że już chcemy się teraz w tym momencie spotkać na przestrzeni 5 minut, no to najlepiej kliknąć sobie od razu w to. I widzicie, po kliknięciu od razu nas przekierowuje do jakby uruchomionego, gotowego spotkania. No i teraz co zrobić, tak? Tak jak widzicie, tak jak poprzednio, mamy też wygenerowany link do tego spotkania, także możemy tak samo przesłać go po prostu szybciutko tej osobie, która na nas czeka. Możemy przesłać mailem, SMS-em, WhatsAppem i tak dalej, tak jak mówiłam przed chwilą. Albo możemy stworzyć sobie takie jakby automatyczne zaproszenie i to robimy w ten sposób, że klikamy przycisk dodaj inne osoby, wpisujemy sobie adres mailowy. Ja sobie wpiszę tutaj mój taki alternatywny adres, z którego czasami korzystam. Wpisujemy sobie ten adres, on nam powinien tutaj wyskoczyć, zaznaczamy sobie i wysyłamy maila z zaproszeniem do tej osoby, tak? I reszta działa już dokładnie tak samo, czyli zaproszona osoba będzie musiała sobie otworzyć tego maila, kliknąć sobie w ten link, ustawić zezwolenie na wykorzystanie mikrofonu, kamery i po prostu kliknąć opcję dołącz, a u nas tak samo pojawi się informacja, że ktoś czeka na dołączenie i trzeba po prostu zatwierdzić udział tej osoby w tym spotkaniu. To jest wszystko, także tu możemy sobie zamknąć, tu możemy sobie zamknąć. I jeszcze raz wróćmy na główny ekran i pokażę Wam tą trzecią opcję, jak ustawić spotkanie, czyli nowe spotkanie. Zaplanuj w kalendarzu Google'a. No i teraz przerzuca nas automatycznie do naszej aplikacji Kalendar Google, tak? Która też oczywiście jest skorelowana z naszą pocztą, z naszym kontem googlowskim i tak dalej, tak? I teraz tu możemy sobie wpisać jakiś roboczy tytuł, na przykład konsultacja <clears throat> bezpłatna. Tutaj ustawiamy sobie oczywiście datę, ustawiamy sobie godzinę, zaznaczamy sobie, do kiedy to spotkanie będzie trwało, tak? W opcji darmowej, takiej, gdzie mamy spotkanie 1 na 1, możemy sobie ustawić maksymalnie spotkanie do 2 godzin, tak? To zaznaczam, że to jest informacja z 14 stycznia 2026, więc jeśli oglądacie ten film później, no to trzeba sobie sprawdzić, czy coś się tutaj nie zmieniło i czy ten czas na przykład nie został skrócony. Co dalej? Teraz mamy tutaj też wygenerowany oczywiście link do takiego spotkania. Możemy sobie też go oczywiście skopiować, gdyby była taka potrzeba, no ale w tej sytuacji, w tej konfiguracji, którą teraz robimy, no niekoniecznie w tym momencie jest to potrzebne. Możemy dodać sobie lokalizację, ale to jakby nie jest absolutnie rzecz kluczowa. Natomiast co jest fajne, możemy ustawić sobie powiadomienie. Powiadomienie, czyli takie przypomnienie, na przykład na 30 minut przed, albo na przykład na godzinę przed zaplanowanym terminem spotkania, że hej, za godzinę masz spotkanie z panią Anią Iksińską. To jest bardzo fajne, bo możemy takie powiadomienie na przykład otrzymać czy na telefon, czy właśnie na skrzynkę mailową, tak? No to wtedy mamy pewność, że tego spotkania nie przegapimy i na przykład nie wystawimy klienta, tak? Oczywiście nieumyślnie, ale zawsze warto zapobiegawczo sobie coś takiego ustawić. Tu mamy jeszcze kilka takich informacji związanych z tym, że na przykład jesteśmy zajęci, jeśli ktoś inny będzie chciał się z nami skontaktować czy ustawić jakieś spotkanie, no to wyskoczą mu takie informacje, tak, że na przykład jesteśmy zajęci, tak. Tutaj mamy informacje o tym, z jakiego kalendarza teraz korzystamy, jeśli mamy więcej niż jeden, tak, ja akurat mam więcej niż jeden, więc wyskakują nam różne, ale jeśli wy macie jedno konto, tak, nie zakładaliście nigdy więcej takich kalendarzy, to będziecie tutaj mieli jedną nazwę po prostu domyślną i jakby nic tu nie trzeba kombinować, tak? To są oznaczenia kolorystyczne po prostu, które też ułatwiają tutaj poruszanie się po kalendarzach, ale to nie jest jakby rzecz kluczowa, nie? Możemy to pominąć. Tutaj możemy natomiast dać krótki opis na temat na przykład albo tego, co chcemy omawiać na spotkaniu, czyli na przykład jakiś temat spotkania możemy sobie tu wpisać, albo możemy wpisać taką krótką wytyczną dla kogoś, kto otrzyma zaproszenie, na przykład kliknij w link, aby dołączyć do spotkania. Dołączyć, tak? Także taka króciutka instrukcja dla kogoś, kto na przykład też no, nie jest obeznany z tematem, tak? I tutaj w tym miejscu po prawej stronie również możemy dodać gości tego spotkania, czyli na przykład ja sobie wykorzystam ten mój drugi alternatywny adres mailowy. I tu właściwie mamy już wszystko, tak? Tu możemy sobie jeszcze zmienić uprawnienia gości, czyli odnośnie tego, co goście będą mogli robić, ale to też nie jest jakby sprawa kluczowa, możecie to zupełnie pominąć i wystarczy, że klikniecie zapisz. Teraz wyskakuje nam jeszcze pytanie, czy chcesz wysłać e-maile z zaproszeniami do gości korzystających z kalendarza Google. Oczywiście najwygodniej będzie zrobić opcję wyślij, Natomiast jeśli zapomnimy, to zawsze można wrócić sobie do tego panelu i skopiować sobie ten link do spotkania, który tam też był wygenerowany, jak przed chwilą mówiłam, i po prostu podesłać ten link osobno mailem. Jeśli tutaj przypadkiem zapomnimy, po prostu nie klikniemy wyślij, tylko nie wiem, zamkniemy to okno czy cokolwiek, no to jakby tutaj się nic nie dzieje, tak? Tutaj też, tak jak widzicie, wyskakuje nam w kalendarzu na dzień dzisiejszy, tak? Jak sobie przewiniemy na przykład na jutro, no tutaj widzimy, że są inne spotkania ustawione, a tutaj mamy w ten dzień, na który przed chwilą ustawialiśmy spotkanie, mamy taki blok czasu zarezerwowany, tak? Widzimy, że od 11:30 do 13:30 jest zarezerwowany ten blok, możemy sobie w to kliknąć i tutaj mamy, widzicie, taki szybki podgląd tego, co zostało zrobione, kto dostał zaproszenie, ilu jest gości i możemy sobie od razu, jak już jesteśmy gotowi, na przykład wybija godzina 11:25, chcemy sobie już dołączyć do tego spotkania, no to po prostu klikamy tutaj i przekierowuje nas do tego samego panelu z ustawieniem do kamery i mikrofonu, tak? Także jak widzicie, jest to bardzo proste. Mam nadzieję, że bez problemu uda Wam się takie spotkanie zorganizować i przeprowadzić. Dzięki za uwagę.